No nawet.
Jedź, jedź.
Co tego Samera chcemy tam?
No, jak już teraz mam furtkę, to nie muszę, ale w sumie możemy, nie? Wiesz, jakieś tam już teraz takiego parcia już takiego.
No Toxic.
Gracz, gracz?
Gracz chyba przed nami.
Tak, tak. No ale zgasiłeś.
Nieprzytomny. Ale on chyba nie żyje, nie?
Ja też, kurwa, mam nadzieję.
Kurwa, mogłem na ręcznym, to może. Nie żyje.
No. Ta. Ja też.
Pesy się prowadzą, no to wiesz, to głupio by nie jechać.
Blisko, tak. Zawsze ten tysiak będzie właśnie, kurwa, na
Gracz pode mną chyba. Tak. Dwóch.
Słyszę. Widzę.
No poczekaj, niech.
Kampion.
No mogę im tu nejda zrzucić.
Nie, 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 nie.
Czekamy na C4? Bo ja to mogę odbijać jednego, odpalać. Mogę w głowę, mogę go odpalać. No decyzja, mogę odpalać jednego w głowę. Tłumik na AKM-ie chyba. Odpalać go?
Ta.
Nie żyje. Nie żyje. Zobacz, czy tamtego nie trzeba dobić.
Nie widzę. Ten zabity. Ten zabity.
Drugi jest tam, no, tam, tam, tam.
Nie widzę.
Tu gdzieś, no, gdzie jesteś?
Dobra, widzę. Zabity.
Na stodole gracz. Tam, gdzie respi zombie.
Widzisz go tam, tak?
Tak, tak, tak.
On idzie do ciebie.
Ja granatnikiem.
Oj.
No, chyba pobiegł. Ten lasek między nas.
Gdzie? Bo słychać, jak strzeliłeś. Ten klik.
No wiem, wiem. Lasek między nami.
No i na siłę z tym granatnikiem, kurwa.
Jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie.
Biegnę do ciebie. Dawaj to.
Gdzieś na ruinach jest.
O! Ja dostałem w plecy.
I więcej.
Się. O, ze strzelby mnie ktoś dobił.